Wiosenne słońce powoli chyliło się ku zachodowi, wpuszczając do niewielkiego mieszkania na warszawskim osiedlu miękkie, złote światło. Kasia siedziała przy kuchennym stole, trzymając w ręku kubek z ostudzoną już kawą. Wokół panował spokój, który wydawał się być trochę zbyt idealny, jakby na siłę utrzymywany, by nie zakłócić pozornie poukładanego życia. Zza okna dobiegały odgłosy przejeżdżających samochodów i śmiech dzieci bawiących się na pobliskim placu zabaw. Kasia spojrzała przez szybę, dostrzegając ich beztroskę, coś, co od dawna umykało jej z życia. W pomieszczeniu panowała lekka atmosfera napięcia, chociaż nikt nie wypowiadał żadnych słów. Tomek wszedł do kuchni z torbą na ramieniu, spojrzał na nią i rzucił bez większego zainteresowania. Dzisiaj znowu mam nadgodziny, więc wrócę późno. Może weekend będzie lepszy. Kasia westchnęła cicho, odkładając kubek. Okej, odpowiedziała spokojnie, chociaż w głowie buzowało jej coraz więcej pytań. Może w weekend rzeczywiście coś zrobimy. Tomek nie odpowiedział, tylko spojrzał na zegarek i ruszył do łazienki, zostawiając ją samą z myślami. Minuty wypełniała cisza, przerywana tylko tykaniem zegara wiszącego na ścianie. Kasia usiadła na kanapie i pozwoliła myślom swobodnie błądzić. Przypomniała sobie, jak poznali się na studiach, jak śmiali się razem, planując wspólną przyszłość. Teraz wszystko wydawało się odległe, niemal obce. Zastanawiała się, czy to normalne, że Tomek tak rzadko spędza z nią czas, czy może coś jest nie tak. Chciała mu zaufać, ale coraz częściej czuła, że coś ukrywa. W tym momencie do mieszkania zadzwonił telefon. Na ekranie pojawiło się imię Natalia. Hej, siostra. Usłyszała ciepły głos Natalii, która mieszkała od kilku miesięcy w innym mieście i przyjechała na krótkie odwiedziny. Pomyślałam, że może wpadnę na chwilę? Mam trochę wolnego. Kasia uśmiechnęła się lekko i odpowiedziała. Jasne, zapraszam. Kiedy Natalia pojawiła się w drzwiach, od razu wniosła ze sobą powiew energii i życia, które Kasia zaczęła już powoli tracić. Młodsza siostra miała w sobie coś takiego, bezpośredniość i odwagę, które jednocześnie fascynowały i niepokoiły Kasię. Jak tam u was? Zapytała Natalia, rozglądając się po mieszkaniu. Spokojnie, odpowiedziała Kasia, próbując nie zdradzić prawdziwych emocji. Usiadły razem w salonie i zaczęły rozmawiać, najpierw o błahostkach, wspólnych wspomnieniach z dzieciństwa, planach na lato, ulubionych filmach. Natalia szybko przejęła inicjatywę, opowiadając o pracy i swoich nowych znajomościach. Wiesz, Kasia, zaczęła nieco ciszej, zastanawiam się czasem, czy nie powinnaś postawić na siebie. Może to, co masz, to za mało. Życie jest krótkie. Kasia spojrzała na nią z nieukrywanym zaskoczeniem.
O czym mówisz? O tym, żebyś przestała udawać, że wszystko jest w porządku, odpowiedziała Natalia, patrząc jej prosto w oczy. Że jesteś szczęśliwa, chociaż nie jesteś. Może powinnaś zacząć żyć tak, jak naprawdę chcesz? Kasia poczuła ścisk w gardle. Natalia była jak ktoś, kto znał jej sekrety i mówił je na głos, zmuszając do zastanowienia się nad własnym życiem. Po chwili w drzwiach pojawił się Tomek. Cześć, co się tutaj dzieje? Zapytał z lekkim zdziwieniem, choć w jego oczach kryła się nuta irytacji. Natalia uśmiechnęła się szeroko. Po prostu trochę rozmawiamy. Tomek rzucił krótkie hej i odszedł do swojego pokoju, nie zwracając na nich uwagi. Kasia spojrzała na siostrę, która tylko wzruszyła ramionami i zaśmiała się cicho. Następne dni minęły w podobnym rytmie. Kasia starała się utrzymać pozory normalności, choć czuła, jak coraz bardziej kruszy się fundament ich związku. Tomek spędzał długie godziny w pracy, a gdy był w domu, najczęściej zamykał się w swoim pokoju, unikając rozmów. Natalia natomiast zdawała się być wszędzie, gdzie tylko mogli się spotkać, w pracy Kasi, na siłowni, a nawet w ich mieszkaniu. Kasia zauważyła, że Tomek z nią rozmawia częściej i z większą łatwością, co tylko pogłębiało jej niepokój. Pewnego wieczoru, gdy Tomek wyszedł na chwilę do sklepu, Kasia natknęła się na jego laptop leżący otwarty na kuchennym stole. Niechętnie, ale ciekawość wzięła górę i zerknęła na ekran. Na pulpicie zauważyła folder z nazwą Finanse. W środku znalazła pliki z wyciągami bankowymi, a ich treść wzbudziła w niej coraz większe zdumienie. Kwoty, które Tomek otrzymywał na konto, były znacznie wyższe niż to, co mówił, że zarabia. Co więcej, były tam przelewy na spore sumy, które nie miały jasnego przeznaczenia. Co to ma znaczyć? Mruknęła pod nosem, czując, jak serce bije jej szybciej. W tym momencie do mieszkania wrócił Tomek. Co tu robisz? Zapytał ostro, spoglądając na otwarty laptop. Przepraszam, nie chciałam, odpowiedziała Kasia, próbując ukryć zdenerwowanie. Tomek wzruszył ramionami i wyszedł do swojego pokoju, zamykając drzwi na klucz. Tej nocy Kasia długo nie mogła zasnąć. Myśli kłębiły się w jej głowie, podejrzenia, obawy, wątpliwości. Coś się zmieniało, a ona nie potrafiła tego zatrzymać. Kilka dni później Kasia znów spotkała Natalię na kawie. Siostry rozmawiały o wszystkim i niczym, ale Kasia nie mogła oprzeć się wrażeniu, że Natalia coś przed nią ukrywa. Wiesz, Kasia, powiedziała Natalia, patrząc jej prosto w oczy, życie nie zawsze jest takie, jakie sobie wymarzymy. Czasem trzeba podjąć trudne decyzje, nawet jeśli ranią innych. Kasia poczuła ukłucie niepokoju.
Co masz na myśli? Natalia uśmiechnęła się, ale jej oczy pozostały poważne. Po prostu miej oczy szeroko otwarte. Tydzień później, kiedy Kasia wróciła do domu po pracy, czekała ją niespodzianka, w mieszkaniu panował półmrok, a w powietrzu unosił się zapach świec i ciepłej herbaty. Na stole stała kartka z napisem: Przepraszam, kochanie. Porozmawiajmy. Serce Kasi zabiło szybciej. Zastanawiała się, czy to oznacza zmianę, czy raczej preludium do czegoś trudnego. W kącie pokoju, ubrana w miękki szlafrok, siedziała Natalia, która zerwała się na równe nogi, gdy tylko Kasia weszła. Cześć, powiedziała ciepło, ale jej oczy błyszczały inaczej niż zwykle. Co tu robisz? Zapytała Kasia, choć starała się zachować spokój. Tomek poprosił mnie, żebym została na wieczór, odpowiedziała Natalia, nie spuszczając wzroku z siostry. Chwilę później do pokoju wszedł Tomek. Był wyraźnie zmęczony, ale coś w jego spojrzeniu mówiło o potrzebie szczerości. Kasia, musimy porozmawiać, zaczął, siadając obok niej. Słucham, odpowiedziała, starając się nie pokazać drżenia w głosie. Tomek wziął głęboki oddech. To prawda, że w ostatnich miesiącach trochę się oddaliłem. Praca, stres, a może ja sam nie wiem. Ale Natalia pomogła mi wiele zrozumieć. Kasia spojrzała na siostrę, która lekko skinęła głową. Co dokładnie masz na myśli? Zapytała cicho. Tomek zawahał się. Czuję, że to, co mamy, już się wypaliło. Chcę zmienić swoje życie, ale nie wiem jak. Kasia poczuła, jak w jej piersi rośnie ból, który próbowała ukryć od dawna. A co z nami? Zapytała drżącym głosem. Nie wiem, odpowiedział. Może powinniśmy dać sobie trochę czasu. W ich oczach pojawiło się coś, czego nie potrafili nazwać. Cisza napełniła pokój gęstym powietrzem niezręczności. Tydzień później Kasia otrzymała od Natalii wiadomość: musimy się spotkać. Mam coś ważnego do powiedzenia. Umówiły się w małej kawiarni na rogu ich osiedla. Kasia przyszła wcześniej, zamówiła kawę i obserwowała ulicę przez wielkie okno. Gdy Natalia weszła, jej twarz była napięta, a spojrzenie niepewne. Kasia, zaczęła nieśmiało, wiem, że wiele się dzieje i może cię to zaboleć, ale nie chcę, żebyś dowiedziała się wszystkiego z innej ręki. Kasia poczuła, jak serce zaczyna bić szybciej. Mów. Natalia zaciągnęła się powietrzem i wyjęła z torby kopertę. To jest coś, co znalazłam na komputerze Tomka. Oświadczenie bankowe z ostatnich miesięcy. Kasia wzięła kopertę, otworzyła ją i zaczęła przeglądać dokumenty. Jej oczy powiększyły się z niedowierzania, kwoty na kontach, przelewy, których nie rozumiała. Co to znaczy? Zapytała, czując, jak w gardle kruszy się jej świat. To znaczy, że Tomek ukrywał przed tobą swoje finanse. I nie tylko to.
Znalazłam też korespondencję, która wskazuje, że planuje coś, o czym nie wiesz. Kasia poczuła falę rozpaczy i gniewu. Wszystko, co dotąd znała, zaczęło się rozsypywać. Co teraz? Zapytała cicho. Musisz podjąć decyzję, odpowiedziała Natalia. Ale uważaj, bo nie wszystko jest takie, jak się wydaje. Po powrocie z kawiarni Kasia zamknęła drzwi mieszkania z głuchym trzaskiem, jakby chciała zatrzasnąć za sobą cały świat, który dotąd znała. W jej dłoniach ciągle tkwiła koperta z dokumentami, a w głowie szumiały tysiące myśli. Usiadła na kanapie, z głową opartą o ścianę, próbując poukładać sobie wszystko w całość. Było jasno, a jednak w jej sercu zapadł mrok. Jej telefon zadzwonił. To był Tomek. Kasia, możemy porozmawiać? Usłyszała spokojny głos, który jednak w jej uszach brzmiał jak wyrok. Nie wiem, czy chcę, odpowiedziała chłodno. Proszę, to ważne. Po chwili wahania zgodziła się. Spotkali się w niewielkiej kawiarni, tym razem bez Natalii. Tomek był wyraźnie spięty. Wiem, że ukrywałem przed tobą rzeczy, zaczął, ale nie chciałem, żebyś cierpiała. Z Natalią to skomplikowane. Kasia spojrzała na niego z zimnym spokojem. Skoro jest tak skomplikowane, to dlaczego spotykacie się tak często? Dlaczego nie powiedziałeś mi prawdy? Tomek spuścił wzrok. Bo bałem się cię zranić. A teraz mnie raniłeś jeszcze bardziej, wyrwało się Kasi. A Natalia? Co z nią? Natalia i ja zakochaliśmy się, wyznał. Kasia poczuła, jakby uderzył ją piorun. Woda zaczęła napływać do jej oczu. Na moich oczach, wyszeptała. Tomek chwycił jej dłoń, ale Kasia cofnęła się. Nie dotykaj mnie. Wyszła z kawiarni, czując, że świat rozpadł się na kawałki. Kilka dni po spotkaniu Kasia otrzymała anonimowy list. Koperta była bez adresu nadawcy, a w środku znajdowały się zdjęcia, Tomek i Natalia, uśmiechnięci, trzymający się za ręce podczas prywatnego wyjazdu. Obok zdjęć była krótka notatka. Prawda wychodzi na jaw. Decyzje mają konsekwencje. Kasia poczuła mieszankę szoku i gniewu. Kto mógł jej to wysłać? Kto chciał wplątać ją jeszcze głębiej w tę sieć tajemnic? Postanowiła zasięgnąć rady prawnika, nie tylko w sprawie rozwodu, ale też w kwestii finansów. Zaczęła też dyskretnie śledzić korespondencję Tomka, starając się dowiedzieć więcej o tym, co ukrywał. W tym samym czasie Natalia zaczęła pojawiać się coraz częściej w ich życiu, nie tylko jako kochanka, ale też jako ktoś, kto zaczyna kontrolować sytuację. Kasia musiała znaleźć siłę, by walczyć nie tylko o siebie, ale i o swoje życie. Kilka dni po otrzymaniu anonimowego listu Kasia poczuła, że nie może dłużej milczeć ani udawać, że wszystko da się jakoś przeżyć bez konsekwencji. Wiedziała, że musi zmierzyć się z prawdą, bez względu na to, jak bardzo będzie bolesna.
W chłodne sobotnie popołudnie postanowiła odwiedzić rodziców, by szukać u nich wsparcia. W ich przytulnym domu pachniało pieczonym chlebem i wanilią, co przez chwilę ukoiło jej zszarpane nerwy. Mama ujęła jej rękę. Kochanie, pamiętaj, że nie jesteś sama. Kasia westchnęła. Tomek zostawił mnie dla Natalii. W dniu ich ślubu wysłałam im jego ostatnie oświadczenie bankowe. Chcę, żeby wiedzieli, że prawda wyjdzie na jaw. Jej ojciec, człowiek o surowym, ale sprawiedliwym spojrzeniu, skinął głową. Prawda zawsze wychodzi. Tylko trzeba mieć odwagę ją pokazać. Zdeterminowana, Kasia wróciła do mieszkania i przygotowała list, który miała wysłać do Natalii i Tomka. Załączyła kopię oświadczenia bankowego i krótki komentarz, który jasno pokazywał, że zna ich sekrety. W dniu ślubu Natalii i Tomka atmosfera w lokalu była napięta, mimo prób udawania radości. Goście rozmawiali, śmiali się, ale Kasia czuła, że nad nimi unosi się coś ciężkiego. Nagle do sali weszła Kasia, trzymając w ręku kopertę. Mam dla was coś, co powinniście zobaczyć, powiedziała spokojnie, ale z mocą w głosie. Rozwinęła kopertę i położyła na stole oświadczenie bankowe Tomka. Uśmiechy nie trwają wiecznie, dodała, patrząc prosto w oczy młodej pary. Goście zamilkli, a Natalia zaczęła blaknąć. Tomek próbował coś powiedzieć, ale słowa ugrzęzły mu w gardle. W tym momencie Kasia poczuła, że choć serce boli, odzyskuje swoją siłę. Salę wypełniła nagła cisza. Goście z trudem kryli zdziwienie i napięcie. Natalia, blada jak ściana, stała nieruchomo, a Tomek zaczął nerwowo przebierać nogami. Kasia, to nie jest moment na takie rzeczy, wycedził przez zęby, próbując odzyskać kontrolę nad sytuacją. Ale to jest właśnie moment, odpowiedziała stanowczo Kasia. Nie mogę już dłużej milczeć, gdy widzę, jak oszukujecie wszystkich dookoła. Rozwinęła kilka kolejnych dokumentów, pokazując wyciągi bankowe i korespondencję, która ujawniała ukryte wydatki i przekazy finansowe między Tomkiem a Natalią. Niektóre z nich wskazywały na pieniądze wydane na ich wspólne wyjazdy, luksusowe prezenty i tajemnicze transakcje. Wśród gości rozległy się szepty i stłumione rozmowy, atmosfera gęstniała z każdą sekundą. Młodsza siostra Kasi, która do tej pory wydawała się opanowana, w końcu złamała się i wybiegła z sali, ukrywając twarz w dłoniach. Tomek podszedł do Kasi. Proszę, zrozum, zaczął, ale jego głos brzmiał płasko. Nie mam już nic do zrozumienia, odpowiedziała zdecydowanie. To ty powinieneś zrozumieć, że prawda wychodzi na jaw. Kilka dni po dramatycznym weselu Kasia zaczęła powoli układać swoje życie na nowo. Postanowiła wynająć małe mieszkanie na drugim końcu miasta i skupić się na sobie, na pracy i na córce, którą miała z Tomkiem. Jednak nie mogła zapomnieć o pewnym szczególe, który dotyczył Natalii. Okazało się, że siostra od dawna zmaga się z poważnymi problemami finansowymi i długami, które ukrywała przed wszystkimi.
Wątek ten wprowadzał dodatkowe napięcie do historii, pokazując, że za pozorną pewnością siebie kryła się głęboka bezradność. Kasia, mimo wszystkiego, czuła w sobie cień współczucia. Pewnego wieczoru, kiedy przeglądała stare zdjęcia, otrzymała S M S od Natalii. Wiem, że to trudne, ale chcę spróbować się naprawić. Nie dla siebie, ale dla ciebie. Kropka. Kasia spojrzała na ekran telefonu i powoli zaczęła myśleć, czy możliwa jest jakaś forma przebaczenia i czy życie da jej szansę na spokój. Kasia powoli odnajdywała spokój, choć nie wszystko było jeszcze poukładane. Wynajęte mieszkanie stało się jej azyłem, miejscem, gdzie mogła odetchnąć od przeszłości i zacząć budować własne życie na nowo. Spotkania z Natalią były sporadyczne, ale szczere. Siostra zaczęła uczęszczać na terapię, próbując uporać się z problemami finansowymi i emocjonalnymi, które ją dręczyły. Wiem, że wiele zepsułam, powiedziała pewnego popołudnia, trzymając w dłoniach kubek z herbatą. Ale chcę to naprawić. Nie dlatego, że chcę wrócić do was, ale bo czuję, że zasługujesz na prawdę i szczerość. Kasia słuchała z uwagą, a w sercu rosła jej siła, która pozwalała przebaczyć, nie dla innych, ale dla siebie. Minęły miesiące. Kasia zdobyła się na odwagę, by zacząć nowe życie, z dala od zdrady i oszustw, ale z doświadczeniem, które ukształtowało ją na nowo. Znalazła pracę, która dawała jej satysfakcję, a córka rosła zdrowo, otoczona miłością i wsparciem. Pewnego dnia, podczas rodzinnego spotkania, Kasia spojrzała na Natalię i Tomka, teraz osobno, z dala od siebie. Wiedziała, że przeszłość zostawiła blizny, ale także nauczyła ją, że nawet po największym upadku można się podnieść. To koniec starego rozdziału, pomyślała, uśmiechając się ciepło. I początek czegoś zupełnie nowego.